Walka! Proszę dzieci o odsunięcie się natychmiast od szranek. To nie jest bezpieczne. Słuchajcie chłopaki, na drugą stronę rowu.
Tak, tu pragnę zauważyć, że jeden z nich ma miecz, drugi ma tasak, broń cięższą, broń jednosieczną, której używała bardzo często piechota w średniowieczu.
Posz, poszły wióry, starczy.
Solidny cios w głowę. To się nam mały klincz zrobił.
Stop! Stop, stop, stop! Po stopie zwierzak. Proszę teraz panów na środeczek. To już za długo trwało przytulanie się.
To nie było po stopie, to było w głowę. Ja widziałem.
Uwaga! Dalej! Piękna obrotowa technika. W dodatku zakończona udanym cięciem.
O.
Stop! Koniec czasu! Już!
Zobacz, zobacz, ten z boku też ma. Aha, patrz, no. Musiał parę razy dostać mieczem. Ja, tak nie można. No, w razie jak...
czternaście do sześciu wygrywa zwierzak.
Wielkie brawa, proszę Państwa.
A teraz Miłosz Rosiński, Bartek Galant. A po nich ostatnia walka tej fazy, czyli Przemysław Kuropatwa zwany Pigżą i Maciek Ryszkiewicz.